Pamiętam, że pierwsza konferencja w Łódzka były właśnie wtedy wystąpienia o podatkach, 4 chyba lata temu. Do księdza arcybiskupa dodam jeszcze, przedstawił nam świętego Homobonusa. A jest jeszcze jeden ciekawy święty z III wieku, pustelnik z Cypru. Nazywa się, różnie jest jego transkrypcja jego imienia, Mamas albo Memes czasami. I on jest patronem osób uchylających się od płacenia podatków. Dlatego Cypr ma taką długą tradycję, mają kościoły pod wezwaniem świętego Mamasa i u nich uchylanie się od podatku mają patrona do tego. Moi drodzy, no oczywiście poprzedniego prelegenta w energii i w przekazie nie będę starał się pobić, ale w każdym razie chciałbym się odnieść przez chwilę jeszcze do tego tematu, ponieważ ksiądz biskup przedstawił wam tę pierwszą część tej króciutkiej przypowieści o tym, co się dzieje, jak się buduje na skale. Ale pytanie, co się dzieje, jak się nie buduje na skale. Do tego za chwilę dojdziemy. Jest w San Francisco wybudowany taki wieżowiec, 198 metrów wysokości, 50 parę pięter. Miejscówka bardzo ekskluzywna, sportowcy kalifornijscy tam sobie pokupowali te mieszkania, gwiazdy jakieś i tak dalej. Wiele, wiele milionów na to poszło. Nazywa się Millenium Tower. No ale się pojawił, krótko po oddaniu budynku pojawił się pewien problem. A mianowicie budynek ma tendencję do stania się za pewien czas krzywą wieżą w Pizie. Osiada nierównomiernie i co roku odchyla się o około 10 centymetrów. Obecnie ma już 1,5 metra odchylenia. Grozi mu, że jeżeli to dalej tak pójdzie, no krzywa wieża to sobie może tak stać, ale mieszkać w takim domu to troszkę problem, a tym bardziej problem będzie taki, że po prostu przestanie jeździć winda, bo winda generalnie jeździ pionowo, a nie na ukos. Więc instalacje wewnętrzne przestaną działać i może się okazać, że budynek ten nie będzie się nadawał do niczego. W ubiegłym roku podjęto akcję ratunkową, kilkanaście milionów dolarów wydano na wzmacnianie podłoża. Na razie nie wiadomo, jaki jest efekt, bo to dopiero czas pokaże. Na razie wiadomo tyle, że podczas wbijania pali dodatkowo się jeszcze przechylił. Więc nie wiadomo, czy te miliony dolarów go uratują, czy go nie uratują.
Dlaczego? Zapewne się domyślacie. Ktoś coś nie policzył, czegoś nie sprawdził. Zresztą geotechnika to jest bardzo trudna dziedzina budownictwa i po prostu osiada nierównomiernie, bo pod częścią budynku jest piasek. I tak to jest dosłowny obraz, co się dzieje, jak się buduje na piasku. Chciałbym na chwilę wrócić jeszcze do tej krótkiej przypowieści o tych dwóch budowlach, ponieważ jak tam się wczytamy, to tam jest jedno zdanie, które powtarza się dwa razy. W wierszu 25 i w wierszu 27 te dwa wiersze brzmią identycznie. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. Ta sytuacja tego wichru powtarza się dwa razy. Nie chcę was straszyć, ale z tej przypowieści o skale wynika prawda, że wicher, ta ulewa, ta nawałnica na pewno będzie. My byśmy chcieli w życiu uniknąć trudności. Tym bardziej, jeżeli bym się z was pytał, kto z was chce zbankrutować, chętnych byłoby prawdopodobnie niewielu. Jeżeli byśmy się pytali o inne nieszczęścia, pan Roman tutaj nam trochę wymienił i z życia osobistego, i z życia firmowego, więc już sobie te barwne opisy ominimy. Kto chciałby z nas takie problemy? Nikt. I czasem może mamy takie uczucie, że jakoś sobie tak ominiemy, że ta burza nas gdzieś ominie. Słuchajcie, Jezus mówi w tej Ewangelii bardzo brutalnie, że burza w twoim życiu na pewno będzie. Nie wiadomo, jak te życie będzie przebiegało, co będziesz robił, jak, gdzie, kiedy. Burza na pewno będzie. Koniec, kropka. To jest ta zła wiadomość. Ale jest też dobra wiadomość i tę dobrą wiadomość znamy. Ktoś, kto buduje na skale, ta burza mu nie zaszkodzi. Ten, kto buduje na skale, ocali swój dom. Przy czym z tym budowaniu na skale to tak też trzeba trochę uważać, bo kto budował, to dobrze wie, że firmy wykonawcze najchętniej, jak mają na czymś zaoszczędzić, to na fundamentach. Bo tam nikt nie patrzy, bo tego się nie sprawdzi. A to jakoś to będzie, no przecież to wiadomo, że to będzie stało, tak? To jak się tam zrobi trochę cieńszy, trochę słabszy beton, nikt tam w to nie będzie wnikał. Więc czasem możemy mieć taką tendencję, żeby pójść trochę na łatwiznę. Że ten fundament, no dobra, no jest, on tam jest, on tam wytrzyma, da radę.
Więc taka trochę pokusa łatwizny. Wczoraj spotkałem się z przedsiębiorcą, młodszym ode mnie, ale już doświadczonym życiowo. Kilka miesięcy temu był w tymczasowym areszcie, podejrzany o to, że tam z innymi ludźmi się zaplątał w niecne działania. Ma bardzo mocne argumenty na to, że został wrobiony w pewne sprawy i to była jego życiowa burza. W jakiś sposób tam trochę towarzyszyłem jego rodzinie, jego małżonce. Bardzo prosili o pomoc w pewnych kwestiach. A on w tym czasie, oczywiście w areszcie tymczasowym był z nim kontakt bardzo ograniczony, a w sumie w ogóle nie można było się z nim kontaktować. I się okazuje, że on w tym więzieniu założył biuro poradnictwa prawnego dla takich jak oni i podobnych jak oni. Dla wszystkich stał się takim jakimś, można powiedzieć, też duchowym umocnieniem. Od razu im tam zaczął mówić też o Ewangelii i ten. On wam to kiedyś opowie, ale jeszcze jest, że tak powiem, etap procesu, więc to jeszcze kwestia jest niezakończona. Ale dla mnie to jest dokładnie przykład człowieka, który właśnie przeżywa burzę w ten sposób. Oczywiście prowadził jednoosobową działalność, więc w międzyczasie jak siedział, no to wszystkie sprawy, wszystkie faktury, wszystkie nic nie załatwione, więc ta jego działalność de facto zbankrutowała, ale mówi, że w sumie to dobrze, mówi, bo i tak miał inne już pomysły i tak dalej, tam nie mógł się wziąć za realizację tych kilku pomysłów. Mówi, to teraz wezmę ten większy, zrobię ten projekt, to tamte długi się spłaci, to nie problem. No i słuchajcie, wczoraj z nim rozmawiałem, no dla mnie jest fenomenem. Raczej bym się spodziewał, że człowiek, który doświadcza takiej burzy, to będzie gdzieś zamknięty, będzie gdzieś przeżywał, będzie to widać po nim. Coś dokładnie odwrotnego. Gdzieś spotkaliśmy się na obiedzie i mi mówi, chciał mi potem pieniądze oddawać za obiad. Ja mówię, spokojnie, mówię, długi wdzięczności są ten, mówię, kiedyś zostaniesz głównym sponsorem duszpasterstwa, mówię, jak już te wszystkie swoje biznesy rozwiniesz. On mówi, no pewnie, wiadomo, że tak. Także czekam, aż się te jego wszystkie problemy rozwiążą. Także słuchajcie, to jest właśnie budowanie na skalę. I tak się chciałem z wami na gorąco podzielić też właśnie tym spotkaniem, tym troszkę pośrednio jego doświadczeniem.
I tyle. Chcę Was zachęcić i zaprosić na inne nasze wydarzenia, do tego, aby włączyć się regularnie, bo właśnie to jest, chodzi o to, żebyśmy się stale umacniali, abyśmy gdzieś byli w tym kontakcie z Panem Bogiem. Ale zobaczcie, oczywiście tutaj padło wiele słów na temat czytania Pisma Świętego, na temat tego osobistego umacniania. Ale największą zaletą tego typu spotkań, tego typu wydarzeń jest, że wzajemnie się spotykamy, że my się nawzajem uzupełniamy i umacniamy i widzimy, że są w Polsce inni, którzy chcą w ten sam sposób działać. Podzielę się z wami wielką radością. W tym roku jako talent zorganizowaliśmy 5 serii rekolekcji wielkopostnych i niektórzy się przekonali, co roku to tak można było się zgłosić na dzień, na 2 dni przed rekolekcjami. W tym roku większość wydarzeń już tydzień, 2 tygodnie przed rekolekcjami były listy zapisów zamknięte. Świetnie, że macie taką potrzebę, że chcecie przyjeżdżać. Takie duże wydarzenie jeszcze sezonu wiosennego to ogólnopolska pielgrzymka przedsiębiorców na Jasną Górę, 18 czerwca. I to jest ta pielgrzymka, którą organizujemy wraz z arcybiskupem Józefem Kupnym i chcemy wraz, to znaczy ksiądz arcybiskup, chcemy, mu trochę pomagamy, żeby to było takie ogólnopolskie święto przedsiębiorców, ale także różnych organizacji, które właśnie w Polsce działają na rzecz przedsiębiorców. Dlatego już teraz chcę Was zachęcić. Informacje już niedługo będą się pojawiały, ale już warto ten termin w kalendarzu zarezerwować. 18 czerwca, niedziela, Jasna Góra. Oczywiście zapraszam na spotkania lokalne. 30 miast w Polsce, stale ich przybywa, może niezbyt szybko i spektakularnie, ale w czwartek zainaugurowaliśmy duszpasterstwo Talent w Zamościu, kolejna nasza grupa. Także zachęcam do uczestnictwa, a jak ktoś miałby taką ochotę, to w tym roku i już w poprzednim program był tak przygotowany, że to jest spotkanie nie księdza z przedsiębiorcami, tylko to jest spotkanie przedsiębiorców. A więc to sami przedsiębiorcy zakładają taką grupę, która chce się spotykać, która chce się w jakiś sposób formować, umacniać. Mamy książki, stale polecamy książkę, zwłaszcza książkę pana profesora Szromka, Zarządzanie ewangeliczne. To jest książka taki trochę miszmasz, bo profesor Szromek, wykładowca też ekonomii, próbuje skonfrontować różne fragmenty Pisma Świętego także z nauką ekonomii i tam, jeżeli ktoś chce znaleźć trochę takich biblijnych inspiracji, to też w tej książce znajdzie. A oczywiście są też modlitewnik przedsiębiorcy i kilka jeszcze innych pozycji. Cieszę się jeszcze, jak jestem przy głosie, to jeszcze oczywiście bardzo serdecznie chcę podziękować całemu łódzkiemu talentowi za przygotowanie tej konferencji. Cieszę się, że najbardziej to się cieszę, że oni to robią sami. To jest taka najskuteczniejsza forma, że nie trzeba ich popychać, że tutaj delegowanie zadań to poszło tak daleko, że ja już mogę tutaj przyjechać jako gość. I to mnie najbardziej cieszy. Także panowie, gratulacje. No i gratulacje dla Krzysztofa Łapińskiego, który jest tutaj głównym takim animatorem, moderatorem, przygotowującym także tę konferencję, ale z powodów też zdrowotnych nie mógł dziś z nami być. Ale to też pokazuje, że Krzysztof tak świetnie tutaj tą wspólnotą zarządza, że bez niego też sobie wspaniale dają radę. Także jeszcze raz wam dziękuję.